Pod tym postem toczy się dość zażarta dyskusja. Tak więc stwierdziłem, że tym razem wypowiedź nagram w formie filmiku, chociaż zdaniem jednej z pani ekspertek w tej dziedzinie, że tak to ujmę, mogę nie mieć wystarczających kompetencji w wypowiadaniu się w języku polskim, ponieważ szczególne takie kompetencje posiadają zarówno poloniści, jak i absolwenci studiów reżysersko-aktorskich. A ja ani polonistą, ani reżyserem, ani aktorem nie jestem. Tak więc zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby ten wysublimowany gust językowy zadowolić, ale będę mówił też tak normalnie, jak mówię. Konkretnie rzecz ujmując, w Stanach Zjednoczonych działa specjalna organizacja, która zajmuje się tropieniem przestępstw popełnianych przez, uwaga, lekarzy psychiatrii. Tak, lekarze psychiatrii popełniają przestępstwa. Ale jak to? Przecież oni leczą. No jak widać, popełniają przestępstwa. I ostatni przykład z brzegu. Pewien lekarz psychiatrii z Miami za nadmierne wypisywanie recept i zalanie wręcz przy rynku lokalnego ogromną ilością psychotropów, po prostu wypisywał jak leci, handlował nimi. Doprowadził też prawdopodobnie, z tego co wyczytałem, do ciężkiego zalekowania wielkiej ilości pacjentów. W tej chwili został skazany na karę 16 lat pozbawienia wolności, czyli 16 lat spędzi w więzieniu, plus 50 milionów odszkodowania za defraudację lekarstw. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ nie tak dawno temu były już minister zdrowia, pan Niedzielski, zwrócił uwagę na ten sam proceder, który w tej chwili odwala się w naszym kraju. Że coś tu jest nie tak, że lekarze po prostu walą te recepty psychotropów na potęgę i nikt tego nie kontroluje. No i że wypadałoby w końcu ten proceder jakoś zacząć kontrolować, a w sumie nawet i ukrócić. No ale kurczę blacha, dowcip w cudzysłowie polega na tym, że te same środowiska, w większości lewicowe, które przez ostatnie 3 lata domagały się, żeby każdy pierwszy lepszy człowiek, czy to kelner, czy to cieć, miał wgląd do naszych, powiedzmy, nazwę rzecz po imieniu, intymnych danych medycznych, po prostu mamy mu to pokazać, to teraz święte oburzenie, jak on śmie, nie wolno, verboten. Tego słowa użyłem nie bez przyczyny, verboten, ponieważ niektórzy wiedzą, kto sponsoruje niektóre grupy polityczne w Polsce. Ale ja nie o tym. No i minister Niedzielski niestety Tak jak był przydatny w innych sprawach, to tym razem zadarł nie z tym przeciwnikiem i poleciał ze stołka, tracąc go. Nie za to, że ujawnił dane lekarza, który wypisywał tych recept sracz, tylko za to, że podskoczył Big Pharmie. Skoro bierzemy już przykład z krajów Zachodu i to niekoniecznie z tego co dobre, ponieważ niszczymy swoją kulturę, to dlaczego nie możemy wziąć przykładu z tego co dobre i powołać do życia taką organizację? Nie mówię tu o organizacji pani doktor od paznokci, która literalnie rzecz ujmując się obsrała, kiedy usłyszała, że będzie pozwana, bo ona tylko dużo mówi i bryluje paznokietkami, tylko o prawdziwej organizacji społecznej, zrzeszającej uczciwych lekarzy, tych uczciwych lekarzy, którzy są teraz ściągani po sądach, bo śmią ludzi prawdziwie leczyć, i niezależnych ekspertów, tych, którzy przezwyciężyli swój kryzys. Wiecie, o jaki mi kryzys chodzi, prawda? I takiej organizacji w Polsce brakuje. Jak kiedyś rozmawiałem z jedną kobietą ze Stanów Zjednoczonych, która usłyszała o mojej historii, to powiedziała: chłopie, to co ci zrobili, to jest przestępstwo i w Stanach Zjednoczonych lekarz za takie coś z miejsca straciłby prawo do wykonywania zawodu. A u nas? A się sprawa tak. Pozwałem pana doktora, bardzo wpływowy gość, trzeba przyznać. Grzeje bardzo zacny stołek w PTP, ale sprawa się będzie ciągnąć. No bo który na którego nagada? Tej uczciwości, tego dostosowania się do przysięgi Hipokratesa, bo mam jakieś dziwne wrażenie, że ostatnio to jest raczej przysięga hipokryty i byle nie szkodzić, raczej chyba byle zarobić, co niektórzy mają. Więc rozumiecie, taka organizacja rozliczająca błędy lekarskie, zwłaszcza psychiatrów, powinna w końcu w tym kraju powstać. Jest to nam niezbędne, ponieważ drugi punkt praw pacjenta stanowi, że każdy pacjent ma prawo wybrać to leczenie, które jest najlepsze i najskuteczniejsze. A systemowy beton ciśnie nieustannie, że to, co on promuje, jest najlepsze. I na koniec dziennikarz Whitaker, który przeprowadził rzetelne dziennikarskie śledztwo, To takie podkreślenie do pewnej pani dziennikarz, udzielającej się tutaj w komentarzach. Przeprowadził śledztwo, dotarł do badań, które okazało się były zrobione pod dyktando producentów leków. Otóż okazuje się, że haloperidol to takie same gówno jak Rispolept, a badania opierały się na tym, że dawali gigantyczną dawkę haloperidoru i ciut ciut Rispoleptu i tak udowodnili, że Rispolept nie szkodzi. Kij z tym, że był podawany w dawce powiedzmy dziesięciokrotnie mniejszej. No to logiczne. I to właśnie dowodzi rzetelności i uczciwości badań. I w sumie na ten moment to taki komentarz z mojej strony. Dziennikarzom życzę otwartości i rzetelności. Osobom, które są w kryzysie, życzę powrotu, wyjścia z tego, a wszystkim im pozostałym życzę bardzo dobrego dnia. Dzięki.